Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Słuchajcie, mamy dzisiaj drugiego stycznia. drugiego stycznia, ale pogoda jest fenomenalna. Mamy w tej chwili jest godzina dziesiąta rano, mamy ponad dziesięć stopni. Ma dochodzić do piętnastu do szesnastu dzisiaj. Także tutaj u nas w Wielkopolsce nowy rok i pierwsze dni bardzo łaskawe, potem już mamy troszeczkę chłodniej, ale korzystając z tej pięknej pogody, z tego ciepła. Słuchajcie, jestem na rybach, przyjechałem na karpie, na wodę klubową, którą bardzo dobrze znacie z różnych serii, na przykład z serii, gdzie łowiłem na czosnek. W sumie to nie wiem, czego się spodziewać, te ryby będą przy takiej temperaturze płytko czy głęboko, a przyjechałem tak po prostu posiedzieć, przypomnieć sobie, jak to jest nad wodą. Ale takie przygotowałem sobie zestawy, zobaczcie. Klasyczne, bezpieczne klipsy. Jeden zestaw mało, bardzo mało wiosenny, miękka plecioneczka, klasyczny haczyk numer cztery, dosyć duży, jedna pojedyncza tonąca kuleczka na takim normalnym, powiedział, włosie. A drugi zestaw bardzo delikatny, krótki, szybki na fluorokarbonie z malutkim popkiem. Tak to myślę się będzie prezentować jakoś w wodzie, tak o, że takie zestawy sobie przygotowałem. Do tego, słuchajcie, mam przygotowane malutkie P V-eczki, bardzo delikatne, dosłownie po trzy cztery pokruszone kuleczki, o, coś takiego na jeden, na drugi zestaw. Tak jak widzieliście, zestawy przygotowałem sobie dwa. Jeden taki bardzo delikatny, pewnie nawet federowy, tylko to jest fluorokarbon trochę gruby, ale to nic. Jeśli jak będziemy miał wziąć, to weźmie, jak to się mówi. A drugi klasyczny, karpiowy na haku czwórce. Tak, z braku laku, z tego co miałem, coś tam, coś tam upichciłem, jak to się mówi. Ten jeden właśnie na większym haczyku, w nutach śmierdzących, w nutach krylowych podszedł. Do tego delikatna P V-eczka, cztery pięć pokruszonych kuleczek, nic więcej. Drugi zestaw to również mała P V K, z tym, że nuty słodko-orzechowe, do, do P V-eczki kruszone orzechowe kulki, orzecha tygrysiego, a na włos delikatny popek kokosa, malutki dziesięć milimetrów.
Yy, będę łowił mobilnie, będę sprawdzał miejsca yy, na tyle, na ile to możliwe. Będę przerzucał wędki, myślę, co dwie godziny. I raz tu, raz tu, zobaczymy, gdzie te karpie są, czy w ogóle są, czy w ogóle chcą żerować, czy chcą pobierać pokarm. Będziemy próbować na pewno. Jeśli to nie przyniesie efektu, no to będziemy się zwijać do domu i, i tyle, i na tym się skończy. Ale to zawsze tak w wędkarstwie jest, że jak wiecie, że nie wiadomo, co się złowi. Zapraszam na dalsze oglądanie, mam nadzieję, że fajnie połowimy, że pokażę wam noworocznego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku już karpia. Po dwóch spinkach jest pierwsza rybka, taki niewielki, myślę około trzy kilogramowy karpik. No, może nie mieć trzech kilo, dwa i pół powiedzmy. Pełno łuski, tutaj już go coś niestety przehaczyło. Zaraz go szybciutko wypuszczamy.
Tak jak widzieliście, udało się złowić pierwszego karpia. Dwie ryby zerwałem bardzo szybko, bo zaraz po zacięciu. Jedna branie oba, drugie, drugie odjazd ładny, już taki, znaczy ładny odjazd. No, jak na tą porę roku, na drugiego stycznia, jakby nie było, to fajny odjazd. To branie takie jedno szarpnięcie, podejrzewałem, że coś może wisieć. Myślałem, że może kara, to jest dużo karasia. Ale za chwilę poprawka i już wiedziałem, że ta ryba jest, zaraz zaciąłem, udało się, wisiał karpik. Taki, wiecie, na tą porę roku może być. Szkoda tych dwóch brań, ale zobaczymy, jeszcze chwileczkę, jest chyba przed, przed godziną czternastą chwilkę, także jeszcze chwilę piętnastej, szesnastej, myślę maksimum, godzinka, półtorej.